To, co widzicie teraz na ekranie, to najnowszy zwiastun powracającej mapy Verdansk do Call of Duty Warzone. Od strony wizualnej wygląda to naprawdę dobrze, a oglądając ten trailer nie trudno się nahypować. I tutaj dochodzimy do głównego zagadnienia tego materiału, a raczej do jednego pytania, które postanowiłem sobie zadać podczas przygotowania do tego filmu. Dlaczego Verdansk nie uratuje Warzone? Zanim jednak przejdę do jebania tej gry jak psa, chciałbym serdecznie zachęcić do subskrybowania kanału, ponieważ wspiera to jego rozwój, oraz do pozostawienia łapki w górę lub w dół. Oczywiście jeśli macie swoje zdanie na omawiany dzisiaj temat i bardzo chcecie się nim podzielić, sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Zacznijmy sobie od lekkiego kontekstu historycznego. Call of Duty Warzone zadebiutowało dokładnie dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego roku na wszystkie platformy równolegle ze startem kolejnego sezonu M W dwa tysiące dziewiętnaście. I tutaj mała ciekawostka. Nie wszyscy zdają sobie sprawę, że nie był to pierwszy Battle Royale od studia Activision. Przed erą Warzone istniało coś takiego jak Blackout, ale jest to temat na osobny film, który z pewnością na tym kanale będziecie mogli zobaczyć. Z premierą Warzone Activision wstrzeliło się wprost idealnie. Pandemia, lockdown, każdy zamknięty w domu, nikt nie wie, co ze sobą zrobić, więc gry komputerowe były idealnym zabijaczem czasu. Warzone zyskuje ogromną popularność, grają w to dosłownie wszyscy, w tym ja. Ogromne statystyki, ogromne zarobki oraz ogromne nadzieje graczy na rozwój tytułu. Tutaj muszę przyznać z czystym sumieniem, że twórcy do pewnego momentu bardzo dobrze rozwijali W Z-kę. Masa trybów czasowych, dużo kontentu, częsta zmiana mety, mniejsze lub większe zmiany na mapach oraz wiele innych rzeczy. Tym momentem według mnie, gdzie Warzone zaliczyły największy downgrade w historii, był Warzone dwa zero. W skrócie jebany wysryw, który współtworzył Infinity Ward. Nie warto w ogóle mówić, jak słabo się w to grało, mimo świetnej mapy, którą dostaliśmy wraz z premierą, więc przejdę płynnie do M W trzy. Tutaj studio Sledgehammer Games musiało tak naprawdę poprawiać wszystko po swoich poprzednikach, aczkolwiek M W trzy pod względem trybu multiplayer oraz Warzone było naprawdę udanym tytułem. Tak jak w przypadku pierwotnego produktu mieliśmy dużo kontentu, częsta zmiana mety, multum broni, które były używalne, trzy mapy w rotacji w trybie od nowa i wiele więcej, co powodowało, że mimo problemów, z którymi Warzone boryka się praktycznie od początku swojego istnienia, Po prostu grało się wtedy dobrze. Wróciły balony relokacji, wrócił w cudzysłowie slide cancel, przyspieszyli movement, zredukowali ten idiotyczny wizualny recoil, zlikwidowali plecaki, dostaliśmy nową, dużą mapę do trybu Battle Royale oraz poprawili jeszcze kilka innych rzeczy, które sprawiły, że Warzone znowu było dynamiczne. Teraz czas na najnowsze dziecko Activision, czyli Black Ops sześć, które tworzyło studio Treyarch. Przy premierze tego tytułu dostaliśmy od twórców dwie rzeczy. Nowy movement, który nazwali Omni, oraz wiele obietnic, które nie mają żadnego odzwierciedlenia w rzeczywistości. Mam wrażenie, że Warzone z Black Ops sześć jest tak samo chujowy jak Warzone z M W dwa, z tą różnicą, że rozgrywka nie jest tak toporna. W tym momencie przechodzimy do meritum całego materiału, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałem, tytuł ten od samego początku istnienia boryka się z pewnymi problemami, które twórcy próbowali naprawiać z mniejszym lub większym skutkiem. No, albo po prostu wciskali nam kit, że nad tym pracują. Nie ma co ukrywać, że Warzone od jakiegoś czasu notuje spadek graczy, a do czasów swojej świetności sprzed pięciu lat naprawdę bardzo mu daleko. Zatem skąd mi się wzięło, że powrót Verdańska nie ma szans na uratowanie Warzone przed dalszym upadkiem? Po pierwsze, serwery. Ile razy zdarzyło wam się zginąć, kiedy byliście już schowani za ścianą, a na killcamie widać, że do tej ściany to jeszcze macie bardzo daleko? Ile razy zdarzyło się, że wy musicie pakować cały magazynek w przeciwnika, podczas gdy jemu wystarczy kilkanaście kulek, żeby was ubić? Ile razy zdarzyło się, że gościu wyskoczył zza winkla i ubił was w ułamku sekundy, podczas gdy na killcamie widać, jak wybiega zza rogu, robi salto, po drodze wali konia i dopiero was zabija? To są właśnie serwery Call of Duty z tak tragicznym taktowaniem, że dwie różne osoby widzą zupełnie coś innego na swoich sprzętach. Problem ten jest od bardzo dawna i nie rozumiem, dlaczego firma z tak ogromnymi przychodami nie jest w stanie zainwestować pieniędzy w nową infrastrukturę, żeby nam graczom po prostu lepiej się grało. Po drugie, S B M M. Jeszcze na początku istnienia Warzone deweloperzy zarzekali się, że w grze nie ma czegoś takiego jak skill-based matchmaking. Oczywiście społeczność szybko zwęszyła kłamstwo, a twórcy finalnie się przyznali, że w sumie to od wielu lat coś takiego w grze istnieje i ingeruje w dobieranie lobby z różną, nazwijmy to, siłą. No dobra, ale co to w ogóle jest ten cały S B M M? Otóż jest to po prostu system, który dobiera graczy na podstawie ich umiejętności, to tak w dużym skrócie. Przykładowo, ty masz jeden K D, więc gra szuka ci lobby, w którym będzie jak największa liczba osób zbliżona do twoich statystyk. No dobra, ale w czym to w sumie przeszkadza? No na przykład w tym, że o wiele dłużej szuka ci lobby, grasz na znacznie większym pingu i ciągle dobiera ci osoby mniej więcej na twoim poziomie, więc granie wymaga większego skupienia i zaangażowania. Twórcy twierdzą, że jest to system, który ma rzekomo chronić słabszych graczy, tak zwanych casuali. W ich ustach ma to sens, ponieważ na takich osobach mają największe profity. To oni robią im największy obrót w sklepie. Osoby, które są trochę bardziej zaangażowane w granie, z pewnością w ogóle zrezygnowałyby z tego systemu, ponieważ zależy im na jak najlepszym połączeniu i jak najlepszym feedbacku z grania. Trafisz na lobby totalnych botów? Okej, możesz sobie wykręcać jakieś rekordy fragów i tak dalej. Trafisz na lobby totalnych kozaków?
Spoko, podniesiesz swoje umiejętności i nauczysz się czegoś nowego. Takim osobom zależy na tym, aby gra działała po prostu jak najlepiej, a ten cały S B M M to można co najwyżej wyjebać na śmietnik. Na co to komu? Niech S B M M działa sobie na rankedach, dobierajcie według rangi i umiejętności, a z meczów publicznych proszę mi to zabierać. Po trzecie, cheaterzy. Wraz z premierą mapy Caldera do Warzone deweloperzy wprowadzili swojego autorskiego anty-cheata, który nazywa się Ricochet. Mógłbym w zasadzie podsumować jego działania jednym stwierdzeniem: jest totalnym gównem. Wydaje mi się, że od momentu wprowadzenia tego dziadostwa hakerów jest jeszcze więcej niż było przed. Twórcy raz na jakiś czas wrzucają na swoje socjale, że zbanowali kilkanaście lub kilkadziesiąt tysięcy kont, ale co z tego, skoro gra jest darmowa, więc taki jegomość może w mniej niż minutę założyć nowe konto i grać dalej. Tutaj mowa oczywiście o takich ewidentnych przypadkach, gdzie gracz w ogóle nie kryje się ze swoim oszustwem, a pomyślcie, ile jest osób, które umiejętnie potrafią się kryć z tym, że grają nie fair. Duża część osób z polskiej społeczności Koda twierdzi, że u nich w lobby cheaterów nie ma. Otóż są, tylko widocznie trafiacie na takich, którzy bardzo dobrze potrafią to ukrywać i nawet nie wiecie, że oszukują. Jest to odwieczna plaga gier komputerowych, aczkolwiek taki Valorant ma znakomitego anty-cheata, który banuje podejrzane konta w przeciągu kilkunastu lub kilkudziesięciu minut. Co do jego działania wolę się nie wypowiadać, żeby bez sensu nie wywoływać gównoburzy, czy to etyczne, że działa z poziomu jądra systemu i ma dostęp do potencjalnie wrażliwych danych. Wiecie jak jest, w dziwnych czasach żyjemy. Na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy Activision zaczęło jednak powoli zamykać firmy, które zajmowały się tworzeniem i sprzedawaniem nielegalnego oprogramowania poprzez sprawy sądowe. Zobaczymy, czy pomoże to na dłuższą metę i faktycznie będzie tego syfu coraz mniej, ponieważ pamiętam miesiące, w których dosłownie nie dało się normalnie grać, bo w każdym meczu trafiało się na ewidentnego odpaleńca, który w ogóle się nie krył z tym, że cheatuje. Po czwarte, masa błędów, glitchy, bugów i jakichś innych dziwnych rzeczy. Zacznijmy sobie może od audio, a raczej jego totalnego braku w tej grze. Od początku Warzone był ten problem i jest w dalszym ciągu. Audio jest w tej grze po prostu fatalne. Będąc w budynku, który ma kilka pięter, nie masz pojęcia, czy ktoś biega nad czy pod tobą. Jeśli prowadzisz pojedynek na otwartej przestrzeni, przeciwnika, który wbiega ci na plecy, usłyszysz dopiero wtedy, kiedy wbiegnie ci w dupę. Nie ma często dźwięków pojazdów, helikopterów, nie słychać reanimujących się przeciwników, dźwięki nalotów i otoczenia często są tak głośne, że poza tym nie słyszysz nic i mógłbym tutaj wymieniać dalej. Dodatkowo błędy typu ktoś wpada w tekstury, ktoś wpada pod mapę, ktoś się reanimuje z full kewami, jakieś problemy z pobraniem zrzutu uzbrojenia, podnoszenie perków z ziemi frizuje grę na kilka sekund, no jest tego multum. A w tym wszystkim najlepsze jest to, że społeczność zgłasza te problemy deweloperom, ale w większości przypadków chyba mają po prostu na to wyjebane. Po piąte, integrowanie Warzone z poszczególnymi odsłonami koda.
Patrząc na ten zabieg z punktu widzenia konsumenta, to jest on jak najbardziej zrozumiały. Raz do roku dostajemy ogromną aktualizację, która wprowadza nowy arsenał broni, która zmienia w większym lub mniejszym stopniu movement, sposób rozgrywki, która wprowadza nowe rozwiązania i inne tego typu rzeczy. Krótko mówiąc, wprowadza pewne zmiany. Natomiast wyobraźmy sobie, że Warzone jest osobnym bytem, na własnym silniku gry, który nie jest zmieniany czy udoskonalany co roku przed konkretną częścią koda, żeby była spójność. Aktualizacje wprowadzają nowe bronie z aktualnej odsłony, a deweloperzy muszą zadbać tylko o to, aby naprawiać błędy i regularnie dodawać nowy content, żeby nie wiało nudą. Wyobraźmy sobie, że jest zespół, który zajmuje się tylko i wyłącznie Warzone. Zespołu tego nie obchodzą nadchodzące osłony koda, nie obchodzą ich innowacje w rozgrywce. Oni mają za zadanie dbać o Warzone, tak aby była jak największa stała liczba graczy, aby regularnie dodawać nową zawartość, naprawiać błędy i utrzymywać grę w jak najlepszej kondycji technicznej. Dlaczego zatem rok w rok wraz z nową częścią koda deweloperzy od Warzone muszą zmieniać wszystko, żeby była spójność? Nie wiem, choć się domyślam. A jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi oczywiście o pieniądze. Deweloperzy, przywracając Verdansk, chcą trochę zagrać na nostalgii i dobrych wspomnień graczy z tą mapą. Ale jeśli spojrzysz na to z drugiej strony i przemyślisz wszystko to, o czym powiedziałem wyżej, zrozumiesz, że jest to wołanie o pomoc i kolejna rzucana deska ratunku. Powrót tej mapy spowoduje chwilowy wzrost zainteresowania tą grą. Wrócą starzy wyjadacze, którzy na Verdańsku uczyli się grać w Warzone. Przyjdzie również masa nowych osób, które są po prostu ciekawe. Ale według mnie to będzie chwilowy pik. Miesiąc, góra dwa, wszystko wróci do stanu pierwotnego. A wiecie dlaczego? Dlatego, że podstawy Warzone totalnie leżą. Skoro gra od strony technicznej jest niedopracowana, a dłuższe posiedzenie przy niej frustruje, to żadna nowa mapa tego nie uratuje. Twórcy najpierw powinni zacząć od podstawowych rzeczy, zająć się korem tego tytułu, zrozumieć, co społeczność próbuje im powiedzieć od kilku lat i dopiero wtedy próbować ratować to wszystko zawartością dodatkową, która ostatnimi czasy również leży i kwiczy. A wiecie, co jest najsmutniejsze w tym wszystkim? Że jedyna rzecz, która w tej grze działa poprawnie od samego początku, to jebany sklep. Ja osobiście na Verdansk wrócę z wielką przyjemnością. Wiem, że nie będzie to ta sama gra co pięć lat wstecz, ale z uwagi na nostalgię, jaką czuję do tej mapy, po prostu chcę tam zagrać. Koniecznie dajcie mi znać w sekcji komentarzy, czy zgadzacie się ze mną w tym temacie, czy może jednak macie zupełnie odmienne zdanie. Pozdrawiam serdecznie, buźka pa.